Dzień dobry, cześć wszystkim, witam serdecznie, moi drodzy. Po malutkiej przerwie i troszkę zza kamery jeszcze. Mam nadzieję, że niebawem się zobaczymy, ale tym razem nie mogłam odmówić sobie przyjemności. Mam nadzieję, że Wam również przekazania świeżych nowin z planszowego świata, szczególnie, że jest o czym mówić, no bo nasi wydawcy dbają o zapewnienie wszystkim graczom naprawdę szerokiego wyboru nowych planszówek. Sami posłuchajcie za chwilę, jakich gier możecie spodziewać się jeszcze w tym i w nowym roku, bo dziś w odcinku plany wydawnicze na rok 2023, grudniowe przedsprzedaże i aktualne zapowiedzi gier planszowych. Zachęcam Was również do obejrzenia moich wcześniejszych materiałów i już zapowiadam kolejną część z tak lubianej przez Was serii odcinków. Tym razem będą planszówki między 100 a 150 zł. Zmotywujcie mnie do nagrywania, najlepiej kciukami w górę. Jak macie ochotę na komentarz pod tym odcinkiem, to również zapraszam, tak samo jak do grona subskrybentów. A teraz 218 wydanie Board News. Czas start. W minioną sobotę, czyli wczoraj, mogliście podczas naszej relacji live poznać plany wydawnicze na rok 2023 od wydawnictwa Czacha Games. Kto z Was nie mógł być i posłuchać o nowościach od poznańskiego wydawcy, zapraszam teraz na szybki przegląd właśnie zapowiedzi od Czacha Games. W czwartym kwartale nowego roku mamy doczekać się premiery polskiej wersji językowej gry Runar, którą jeszcze teraz możecie zamówić w ramach kampanii przedsprzedażowej. Jest to rywalizacyjna gra planszowa dla od 1 do 4 graczy, a więcej o tej planszówce, o tej mroźnej krainie wikingów możecie posłuchać i zobaczyć jej komponenty w moim nagraniu. Linka znajdziecie w opisie poniżej, a kampania przedsprzedażowa trwa do 12 grudnia. Katedra Koszmarów to kolejna duża figurkowa gra od Czacha Games, którą mogliście zamówić w tym roku w ramach kampanii przedsprzedażowej. Ta gra ma ukazać się w drugim kwartale nowego roku. Katedra Koszmarów to gra strategiczna dla od 1 do 4 graczy, w której zwycięstwo zdobywa się poprzez kontrolowanie mapy, zarządzanie zasobami, realizowanie celów i wybór, kiedy zaangażować się w szybkie i wściekłe konflikty, aby uzyskać przewagę strategiczną. Jak to wszystko wygląda, również możecie rzucić okiem do mojego materiału. Następna duża planszówka od Czacha Games, którą część z Was już zapewne zamówiła, to gra The Breach, czyli wycieczka do cyberprzestrzeni. Ta gra ukazać się ma w trzecim kwartale nowego roku, tak przynajmniej zapowiada wydawca. Miejmy nadzieję, że żadne wirusy czy też hakerskie ataki temu nie przeszkodzą, a ja odsyłam Was po więcej o grze The Breach do mojego materiału. Wszelkie linki zostawiam w opisie pod tym odcinkiem Board News, a więc korzystajcie. W ramach kontynuacji serii z głębin z rodzaju horror science fiction osadzonej w mitologii Cthulhu w nowym roku Czacha Games proponuje Wam Deep Madness Reborn, która ma ukazać się na przełomie drugiego i trzeciego kwartału. Deep Madness, moi drodzy, to kooperacyjna gra planszowa dla od 1 do 6 graczy, w której wcielamy się w grupę badaczy udających się do podwodnej kopalni, aby dowiedzieć się, co było przyczyną utraty kontaktu z ową kopalnią. Czeka nas więc niewyobrażalna groza i wszechogarniające szaleństwo. Reborn zawiera nowe scenariusze, figurki 8 potworów, 6 macek i 6 jaj oraz nowe żetony z nowym designem.
A teraz coś dla fanów mechaniki 4X, bowiem w pierwszym kwartale 2023 roku będziecie mogli wybrać się na niezbadane ziemię w ramach rozgrywki w grę Nordgard. A w drugim kwartale do kolekcji będziecie mogli dołączyć jeszcze dwa dodatki właśnie do tej planszówki. Nordgard to gra planszowa oparta na uniwersum znanej gry komputerowej. Każdy gracz kontroluje w tej planszówce klan wikingów, dążąc do zwycięstwa poprzez zdobywanie chwały na różne sposoby lub kontrolowanie najcenniejszych terytoriów tego nowego kontynentu. Jeśli chcecie zobaczyć więcej, jak prezentuje się ta niewątpliwie barwna gra, to odsyłam do swojego nagrania. O tej planszówce, moi drodzy, także więcej mogliście posłuchać w jednym z moich nagrań, ale też wielu z Was z pewnością zamówiło już swój polski egzemplarz. Mówię tutaj o grze Black Rose Wars Rebirth, czyli kontynuacji Black Rose Wars, która ma ukazać się na naszym rodzimym rynku w polskiej wersji językowej w drugim kwartale 2023 roku, jak w sobotę zapowiedziało wydawnictwo Czacha Games. Gdybyście chcieli dowiedzieć się, czym różni się Rebirth, jakich nowych rzeczy możecie spodziewać się w stosunku do Black Rose Wars, odsyłam znów do swojego materiału. Jak dotychczas o nowościach zapowiedzianych przez Czacha Games mogliście już słyszeć, ale teraz pojawi się planszówka, o której nie wiedział nikt wcześniej, czyli City of the Great Machine. Strategiczna gra osadzona w ponurym uniwersum technokratycznego, wiktoriańskiego steampunka. Gra przedstawia konflikt między wielką maszyną, siecią sztucznej inteligencji, a sojuszem bohaterów. No i wielka maszyna jest kontrolowana albo przez gracza, albo jest zautomatyzowana, co całkowicie zmienia nam rozgrywkę. Samej gry możecie spodziewać się w drugim kwartale nowego roku nakładem wydawnictwa Czacha Games. Kolejna planszówka, która w ramach planów i zapowiedzi wydawniczych na rok 2023 od wydawnictwa Czacha Games to gra DEI, czyli strategiczna planszówka dla od 2 do 4 graczy osadzona w skutym lodem świecie. Możecie się jej spodziewać w drugim kwartale nowego roku, a w samej grze każdy z graczy będzie kontrolował jedną z czterech band ocalałych i będą oni rywalizować ze sobą o najbogatsze łupy, którymi będą mogli handlować z czystą kastą, zdobywając w ten sposób cenne punkty zwycięstwa. Jak wygląda ów skuty lodem świat i jak zdobywa się te cenne łupy, zerknijcie sobie do mojego wideo. Darkest Doom to kooperacyjna gra strategiczna z elementami gry RPG dla od 1 do 4 graczy. Jej przedsprzedażowa kampania początkowo miała odbywać się jeszcze w tym roku, jak zapowiadało wydawnictwo Czacha Games, ale ostatecznie wydawca zaplanował jej start na trzeci kwartał roku 2023. W tej grze kierować będziecie jednym z czterech potężnych strażników, z których każdy posiada unikalne zdolności oraz cechy. Podczas eksploracji terenów regionu Bethel będziecie mogli wykorzystać każdy z nich i użyć jego unikalnych cech. Będziecie również zwiększać statystyki swojego strażnika, wykonując zadania, dostosowując swoją strategię i podejście do gry w zależności od statystyk, które zdecydujecie się ulepszyć. Jak to wszystko działa i wygląda, zachęcam Was do zobaczenia mojego materiału, linka do którego zostawiam Wam w opisie pod tym odcinkiem Board News.
Planszówka 4X do rozegrania w szybkim tempie w postaci gry Orichalcum ma ukazać się nakładem wydawnictwa Czacha Games w drugim kwartale roku. I myślę, że to, patrząc na tę kolorową, barwną, rodzinną grę, może być spore zaskoczenie, że znalazła się w portfolio tego wydawcy. Jest to szybka gra strategiczna, w której, aby zwyciężyć, będziecie musieli wznosić majestatyczne świątynie, wykuwać żetony Orichalcum lub zdobywać względy tytanów, tworząc obszary ich ulubionych krajobrazów. Pierwszy gracz, który osiągnie 5 punktów zwycięstwa, jednocześnie oczyszczając swoją wyspę z wszelkich potworów, wygra grę. Kolejna nowość i zapowiedź od wydawnictwa Czacha Games na rok 2023 to gra Nova Aetas Renaissance, czyli kooperacyjna, taktyczna gra planszowa osadzona w fantastycznym i mrocznym włoskim renesansie. Rozgrywka w tę grę przeprowadzi nas przez fantastyczną, mityczną kampanię opartą na historycznych wydarzeniach wojny między Rzymem a Wenecją. Ta gra ukazać się ma w trzecim kwartale nowego roku. W niej każdy z czterech bohaterów będzie miał swoją rolę na polu walki i będzie mógł ewoluować poprzez zdobywanie nowych klas, umiejętności, a także ekwipunku. Aby dokładniej przyjrzeć się, jak ta planszówka wygląda, możecie rzucić okiem na mój materiał o tej grze, jaki już jakiś czas temu nagrałam dla Was. Tym bardziej jest mi miło, że ta gra ukaże się w polskiej wersji językowej. Dawn of Madness to fabularna, kooperacyjna gra z gatunku Survivor Horror dla od 1 do 4 graczy. To planszówka osadzona w tym samym uniwersum co Deep Madness, przy czym jak zapewnia wydawca, Dawn of Madness jest całkowicie niezależnym, unikalnym dla graczy doświadczeniem. Podczas gry gracze wcielą się w rolę wędrowców uwięzionych w gorączkowym piekle, otoczonym zniekształconymi echami własnej historii. Jako jeden z tych wędrowców musisz odkryć, co doprowadziło cię do tego przerażającego świata, walcząc o przetrwanie w miarę jak historie twoje i twoich współgraczy będą się rozwijać w wielu rozdziałach trwającej kampanii. Gra Dawn of Madness od wydawnictwa Czacha Games w polskiej wersji językowej ma ukazać się w drugim kwartale nowego roku. Dodatkowo jeszcze w ramach zapowiedzi na rok 2023 nakładem wydawnictwa Czacha Games ma ukazać się kilka planszówek, między innymi reimplementacja gry Endeavor Wiek Żagli, czyli Endeavor Deep Sea. Kolejna dość tajemnicza zapowiedź to Broken Bonds, czyli karcianka w uniwersum Black Rose Wars od włoskiego wydawcy, a także kooperacyjna gra o budowaniu cywilizacji kosmicznej, w której używa się tylko kart, kostek i żetonów, a więc One Deck Galaxy. Ponadto wydawnictwo Czacha Games zaplanował też start kampanii crowdfundingowych, jedna w czerwcu, druga w listopadzie, swoich dwóch autorskich gier. Z całą pewnością więcej o tych planszówkach będziecie mogli usłyszeć jeszcze w Board News.
Pozostając jeszcze u wydawnictwa Czacha Games, ponad tydzień temu wydawca rozpoczął już wysyłki gier Skytear Horda, której premiera odbyła się w minionym tygodniu. Jest to karciana gra z trybem solo oraz trybem kooperacji, inspirowana grami wideo typu Tower Defense. Fale potworów będą w tej grze oblegać wasz zamek, podczas gdy pełno sługusów będzie plądrować wszystkie wasze zasoby. Wybierz więc legendarnego bohatera, aby zebrać wojska, obronić mury i pokonać wroga. Z Poznania przenosimy się na Śląsk i sprawdzamy, co słychać u wydawnictwa Portal Games, które rozpoczęło już swoje grudniowe przedsprzedaże, a w nich aż 7 dodatków, moi drodzy, czeka na Was. Wśród nich zestaw 5 dodatków Zombicide Dark Nights Metal, zawierający wszystko, co potrzebne, by wprowadzić do tej serii bohaterów serii Batman. W ramach grudniowych przedsprzedaży od Portal Games możecie zamawiać już dodatek do gry Little Town Rzemieślnicy. Rozszerzenie wprowadza karty rzemieślników, które wyspecjalizują waszych robotników i sprawią, że staną się bardziej efektywni. Co więcej, każda karta rzemieślnika posiada 4 poziomy zaawansowania, a regrywalność całej rozgrywki zwiększą także nowe karty celów i płytki budynków, o czym zapewnia wydawca. Afera na Nilu to dodatek do gry Barrage, w którym znajdziecie specjalną mapę przedstawiającą rzekę Nil i zawierającą nową mechanikę nawadniania. Nil zasilany jest przez specjalne źródło, które dostarcza więcej wody niż źródło standardowe, dlatego też zbiorniki, przez które przepływa rzeka, otrzymują większą ilość wody. Z drugiej strony moc dostępnych kanałów w zbiornikach jest mniejsza niż w standardowych zbiornikach o tym samym poziomie. Afera na Nilu jest przeznaczona dla rozgrywek dla od 2 do 4 graczy. Premiera asymetrycznej gry Oath od wydawnictwa Portal Games, oczywiście w polskiej wersji językowej, odbyła się ponad tydzień temu, a więc czeka już na Was na sklepowych półkach. Oath, Kroniki Władzy i Banicji to zaawansowana strategiczna gra planszowa będąca duchowym spadkobiercą gry Root. Oath stanowi połączenie rozbudowanego Area Control z grą narracyjną, a także motywem Legacy. Przygotowanie do każdej kolejnej gry będzie inne, bo też inne będzie ułożenie planszy, elementów w grze oraz warunki wygranej. W minionym tygodniu, a konkretnie 1 grudnia, odbyła się premiera jednej z bardziej wyczekiwanych planszówek od wydawnictwa Portal Games, czyli Water Machine. Ogromna, rozbudowana gra euro dla doświadczonych graczy została zaprojektowana przez Vitala Lacerdę, którego możecie znać chociażby z gier On Mars czy choćby Kanban. Gra przeniesie nas do stacji meteorologicznej, gdzie niejaki profesor Seni Latiev stworzył maszynę zdolną sterować pogodą. W tej planszówce przy wykorzystaniu mechanik Worker Placement, Tile Placement i Set Collection staniemy się naukowcami, których zadaniem będzie utrzymywanie idealnej pogody w każdym z doglądanych miejsc.
Kolejna premiera, o której mówię dziś w Board News, dotyczy wydawnictwa Lucrum Games. Tym razem gra raczej z lekkich, rodzinnych i do tego zaprojektowanych przez wyjątkowy duet, bowiem tatę i ośmioletnią córkę Korę, stąd też nazwa Cora Quest. Jest to kooperacyjna gra, gdzie wszyscy współpracują ze sobą, próbując sprostać wyzwaniom stawianym przez rozgrywkę. Będziecie badać niebezpieczne podziemia, unikać pułapek, zdobywać skarby, a czasami ratować parę niesfornych gnomów. Przy okazji dodam, że możecie zerknąć sobie, jak grać w tę grę, oglądając moje zasady do Cory Quest. Kolejna nowina dotyczy informacji, której większość z nas się spodziewała, albo raczej wyczekiwała. Otóż, jak podało wydawnictwo Lucrum Games, przystąpiło ono do kampanii gry Maple Valley, która obecnie trwa na platformie Kickstarter. Oczywiście mowa tutaj o przystąpieniu w ramach polskiej wersji językowej. Po zakończeniu kampanii w Pledge Managerze będziecie mogli wybrać właśnie wariant planszówki w naszym rodzimym języku. Przemieśćmy się zatem na Pomorze i sprawdźmy, jakie premiery w minionym tygodniu ogłosiło wydawnictwo Rebel. Otóż w sklepach czekają na Was dwa dodatki do Dinokalipsy. Jeden to dodatek dla od 5 do 6 graczy, a drugi Niebezpieczeństwa dojrzewania. Czy jesteście gotowi na podróż legendarną drogą wschodniego morza, zwaną Tokaido? W minionym tygodniu rozpoczęła się przedsprzedaż gry o tym samym tytule wraz z dwoma rozszerzeniami Masturi i Rozdroża od wydawnictwa Rebel. Tokaido to gra dla od 2 do 5 graczy, w której każdy gracz jest podróżnikiem przemierzającym jedną z najwspanialszych dróg Japonii. Podczas tej podróży będziecie spotykali ludzi, smakowali wybornych potraw, kolekcjonowali piękne przedmioty, odkrywali wspaniałe panoramy i odwiedzali świątynie, a także dzikie miejsca. Jednak bądźcie przewidujący, uważni i cierpliwi, aby niczego nie przeoczyć. Premiera gry zaplanowana jest na 9 grudnia. Wydawnictwo Rebel zapowiedziało właśnie wydanie detektywistyczne gry Mysterium wraz z dwoma dodatkami. Mysterium to kooperacyjna gra skojarzeniowa, w której jedna osoba wciela się w ducha i za pomocą ilustrowanych kart naprowadza pozostałych graczy na właściwy trop. W każdej rundzie badacze interpretują karty i próbują zidentyfikować podejrzanych oraz ustalić miejsce, a także narzędzie zbrodni. Nie jeden, a dwa pociągi. To może oznaczać dwa razy więcej zwrotów akcji. Właśnie ruszyła przedsprzedaż dodatku do gry Colt Express od wydawnictwa Rebel. Dodatek ten o nazwie Kurierzy i Pociąg Pancerny to rozszerzenie wprowadzające wariant drużynowy z motywem zdrajcy, bądź też bez niego. Dzięki niemu do wspólnej, szalonej zabawy możecie zasiąść nawet w 8 osób. W tym dodatku zamiast rabować na własne konto będziecie robić wszystko, aby cała wasza grupa skończyła jako najbogatsza.
A teraz znów mała wycieczka po Polsce i zjeżdżamy do Krakowa, gdzie wydawnictwo Galakta informuje o premierze gry Catan Świt Ludzkości, która czeka już na Was w sklepach. Jest to w pełni odświeżona wersja klasycznej gry The Settlers of the Stone Age, zawierająca elementy dobrze znane z podstawowej gry Catan, specjalny mechanizm ruchu oraz klimatyczne ilustracje. Celem gry jest rozwinięcie swojego plemienia i wyruszenie w podróż, aby odkryć nowe tereny. Zbierajcie więc nieznane wcześniej owoce i polujcie na wielką zwierzynę. Ale pamiętajcie, że na nowym terytorium nie jesteście sami. Tygrysy szablozębne i neandertalczycy tylko czekają, aby odebrać wam cenne surowce, a upragnione miejsca obozowania są z reguły trudno dostępne. Kolejna informacja od krakowskiego wydawnictwa Galakta dotyczy zbliżających się premier gier w Grocie Króla Gór, a także Kotkrywcy. Nowa data premiery to 7 grudnia, a ja przypomnę tylko, że w ramach trwających przedsprzedaży można otrzymać dodatkowo 2 drewniane żetony koronacji, zamawiając grę w Grocie Króla Gór, a także 12 akrylowych serduszek, jeśli interesują Was kotkrywcy. A teraz jeszcze aktualizacja od krakowskiej Galakty. Otóż na styczeń 2023 roku przeniesione zostają premiery kilku planszówek od krakowskiego wydawcy, a więc z lekkim opóźnieniem możecie spodziewać się gry Bestia, Ostry Dyżur, Bohaterowie Teneryfu, Relikty Ludzkości, Znak Starszych Bogów, Eldritch Horror, Góry Szaleństwa i Horror w Arkham, Szkarłatne Klucze, rozszerzenie kampanijne. Ponadto w pierwszej połowie roku 2023 ukażą się również małe epickie wyprawy, Świat Dinozaurów, Wyspa Dinozaurów na fali, Ikeon oraz Szczurołap. To z pewnością będą dobre informacje dla fanów Cthulhu. Otóż Znak Starszych Bogów od wydawnictwa Galakta ponownie trafi do sprzedaży w styczniu 2023 roku. W grze Znak Starszych Bogów od 1 do aż 8 graczy wciela się w rolę badaczy walczących z jednym. Badacze biorą udział w szeregu przygód na terenie Muzeum Uniwersytetu Miskatonic, ponieważ nadchodzący powrót Przedwiecznego wywołuje tam serię dziwnych zdarzeń. Jeśli lubicie gry euro, to bardzo dobrze się składa, bowiem w minionym tygodniu odbyła się premiera gry Zatoka Kupców wraz z 4 rozszerzeniami od wydawnictwa Galakta. O całym tym asymetrycznym zestawie mogliście dokładniej posłuchać w moim nagraniu, do którego serdecznie Was odsyłam, a w samej grze za każdym razem możecie wcielić się w innego kupca ze świata fantastycznego, prowadzącego własny interes, swój wyjątkowy sklepik i próbującego zarobić jak najwięcej złota, czyli punktów zwycięstwa. W minionym tygodniu odbyła się premiera nowości od wydawnictwa Nasza Księgarnia, w której możecie wcielić się w gangstera. Syndykat Zbrodni to gangsterska gra strategiczna, w której rodziny mafijne rywalizują o dominację nad Nowym Jorkiem. Spróbuj więc przejąć kontrolę nad kluczowymi dzielnicami tego miasta. Obserwuj, co robi rywal. Będzie próbować umocnić się w innych dzielnicach, co może cię dużo kosztować. W pudełku tej gry znajdziecie również dodatek Los Angeles, który zmienia zasady gry i dodaje nową planszę, a także nowy gang.
Cześć! W dzisiejszym wydaniu Board News chciałam Wam pokazać uproszczoną wersję Wsiąść do pociągu, a jest to wersja Wsiąść do pociągu Widmo. Przede wszystkim w grze będziemy budowali połączenia między obiektami w miasteczku Koszmarkowo. W czasie swoich tur możemy wykonać jedną akcję z dwóch dostępnych. Pierwszą z nich może być dobranie dwóch kart platform, a drugą z nich odrzucenie tyle kart platform, ile mamy pokazane na planszy i wybudowanie połączenia między obiektami. W grze możemy zyskiwać jeszcze bonusy, między innymi jeżeli połączymy dwie wieże zegarowe, wtedy otrzymujemy dodatkowe dwie karty platform. Jeżeli połączymy ikonkę drzewa z wodą, wtedy otrzymujemy dodatkowy ticket, który punktuje nam jednym punktem na koniec gry. Koniec gry następuje w chwili, kiedy któryś z graczy nie będzie miał już wagoników lub jeżeli któryś zdobędzie jako pierwszy 6 kart ticketów. High Stacks to logiczna gra układankowa poświęcona dla dzieci od 6 roku życia. W grze znajdziemy 36 układanek, 36 rozwiązań oraz zwierzątka, które będziemy układać na takich oto planszach. Grę tak naprawdę mogę Wam przedstawić w trzech podpunktach. Pierwszym z nich jest wybranie układanki od poziomu trudności, bo są trzy. Drugim punktem może być dobranie zwierzątek według tego, co nam podpowiada karta, a trzecim ułożenie tak, żeby się zwierzątka zmieściły w polu. I to tak naprawdę wszystko.
Hejże, tu Michał. Dziś zrobimy sobie odcinek o bardziej familijnych tytułach. Na początek Maple Valley, czyli urocza gra rodzinna dla 1 do 5 graczy, osadzona w świecie zwierzaków, które możecie znać z wydanego w Polsce Dobrego Roku, ukazującego robienie zapasów na zimę. Teraz, kiedy śnieg już stopniał, wszyscy mieszkańcy szykują się do powitania wiosny w corocznym festiwalu. Podczas gdy starsze zwierzęta zajmują się przygotowaniem odpowiednich dekoracji, występów, ciast i upominków, najmłodsi, a tym samym najszybsi, są wysyłani, aby podróżować po okolicy w poszukiwaniu składników. W trakcie rozgrywki będziecie więc przemieszczać swojego robotnika pomiędzy różnymi lokacjami, a zdobyte w ten sposób surowce możecie wydać na polepszenie jego umiejętności albo wyposażenie, np. mapę lub wspomniane wcześniej przygotowania do festiwalu. Podobnie jak poprzedniczka, gra jest bardzo ładnie wydana, a co dla niektórych najważniejsze, istnieje możliwość wsparcia polskiej wersji językowej dzięki wydawnictwu Lucrum Games. Macie na to czas do 9 grudnia. Teraz trochę z innej beczki, bo powiem Wam o puzzlach. Jednak nie takich, z jakimi mogliście spotkać się do tej pory. Mystery Puzzles to układanka kryjąca w sobie wiele tajemnic. Na początku może zaskoczyć Was fakt, iż obrazek, który znajdziecie na pudełku, będzie różnił się od tego, który ułożycie, gdyż przedstawia on rzeczy dziejące się chwilę przed. W pudełku znajdziecie komiks wprowadzający Was w całą historię, listę skarbów do odnalezienia w trakcie lub po ułożeniu całości oraz wiele zagadek w postaci zaszyfrowanych informacji, ciekawych sytuacji, QR kodów i innych. Po ułożeniu całości czeka na Was jeszcze jedna zagadka, której twórcy nie ujawniają. Jeżeli dawniej lubiliście szukać Walliego, to puzzle z pewnością przypadną Wam do gustu, a czas na ich wsparcie macie do 9 grudnia.
Na koniec kolejny print and play za jedyne 5 dolarków, chociaż możecie również wesprzeć wersję wydrukowaną. Fit to Print to zabawna i pełna kolorów zręcznościowa gra ukazująca zmagania redaktorów gazety starających się umieścić jak najwięcej artykułów i zdjęć na pierwszej stronie. W trakcie rundy będziecie najpierw gromadzić materiały na artykuły na swoim biurku, uważając, aby nie przesadzić z ich ilością. Kiedy jeden z graczy uzna, że ma już ich odpowiednio dużo, wszyscy przystępujecie do układania zgromadzonych elementów na swojej stronie. Oprócz kierowania się wytycznymi takimi jak chociażby odpowiednie umieszczenie reklam, zachowanie balansu pomiędzy dobrymi i złymi informacjami, będzie liczyła się również Wasza szybkość. Na szczęście w przypadku wsparcia tego tytułu nie musicie się spieszyć, bo macie na to czas do 10 grudnia. To tyle na dziś. Muszę dodać jeszcze tylko, iż nie wiem, czy uda mi się przygotować dla Was materiał na kolejny tydzień, także miejcie to na uwadze, a tymczasem do następnego.
Dzięki serdeczne, moi drodzy, za dzisiaj. Tak jak mówiłam na początku, zapraszam Was na zapowiedziane materiały w tygodniu. Mam nadzieję, że mogę liczyć na motywację z Waszej strony, więc zostawiajcie kciuki w górę, dołączajcie do grona subskrybentów. Zapraszam również do grona patronów i do zobaczenia w najbliższym nagraniu. Trzymajcie się, miłej niedzieli. Cześć!
You're my music, but you tear me to pieces. So where does it come from? A scene that keeps playing on repeat ignores the rule of thumb. Oh, where does it come from? Oh, where does it come from? All your emotions.